Witam was w kolejnym odcinku z gry Victoria dwa Heart of Darkness. Ym, no co, dalej jedziemy tych Francuzów. Ym, mniejszą armię to poproszę tu. A tą większą... Oni są atakowani? Tak. Może jeszcze zdążymy im pomóc. Zdążyliśmy. Jak miło. Dajcie radę, dajcie radę. Okej, wystarczy po prostu będziemy robić stack wipe'y, czyli em, nie będzie tutaj żadnych przetrwanych po bitwie z ich strony, ponieważ wtedy po prostu ich brygady nie będą mogły się odnowić. Auxir. E, gdzie oni idą? Angers. To tu. Mhm. Cyk, jedziemy do zera ich. A, tu mamy minusy za las, tak? Um, tu ich wytłuczemy. Tam jest sześćdziesiąt dwa tysiące na południu i to tyle będzie. Wy tu się odnówcie. No, to wszystko jak na razie. Hostile Occupation. Tu Egipt, a tu Portugalia. Idź to wybij. A ty sobie włącz to, żeby to wszystko mi tutaj odbiegali. Działa to tak? Nie. Super. Um, no proszę, już nie mają tyle punktów za bitwę. Och nie. Czy mogę wam dać Portugala, Egipcie? Chociaż w sumie ile ja wam pożyczyłem? O, mam cztery miliony, to możemy ściągnąć, pociągnąć chwilę na takim minusie. Egipt, sto dziewięćdziesiąt funtów, och nie. No i stack wipe, nikt nie przeżył. Um, tu idzie jakaś dwu... Tak, tu idą na e, moich Turków. <laughs> Ale my szybko tutaj przechodzimy przez tą Francję. No, bo mają dobre linie kolejowe, to się szybko chodzi. Ym, znaczy szybko wojska się przemieszczają. Monte de Marsan. No to idziemy. A proszę, ktoś tam wygrał jakąś rewolucję w Austrii. Dorzućcie im trochę nasze, naszych dział, czy kawalerii, czegokolwiek. Żeby nie byli tacy słabi tutaj ci Włosi. Okej. No, trochę dostaniemy za, za, za to Warscora. Stockpile the extra T. Okej. Tu mam już... O Boże. Czy to syna... Dobra, idźcie na ten Londyn, żeby, żeby nam nie wyszli z wojny. Bo jak u nich wygrają e, jacyś buntownicy, to oni postracą wszystkie sojusze i tak dalej. trzynaście tysięcy za jednym atakiem, o Jezu. Co za chore gówno. Już.
Ale pewnie zaraz mi wyskoczy, że dostali war exhaustion ci buntownicy. Chociaż go nie mogą dostać. No. Plus trzydzieści jeden przecinek pięćdziesiąt sześć. Takie tam. No. Ehm. Cofnijcie się tu. A wy tu dajecie radę, nie? No. Wygramy to bez problemu. Tu i... Serio. Um. Idźcie oblegać tu. Chociaż nie, no dobra, od, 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 od oblęgnijcie to. Czy Etiopię mogę zanektować? A nie, to jest Civilized Nation. No proszę, już tracą za te bitwy punktów. Znaczy mają normalnie tyle samo mamy za oble-, obleganie. Eee, chętnie bym to wziął, albo to. Eee, nie wiem, co wezmę. O! Administration Efficiency nam się przyda bardzo. Bierzemy Flashpotation. To jest chyba ich ostatnia armia. Tak mi się wydaje. O, już moi ludzie walczą. Super. Eee, no, tutaj mają tylko trochę w tej Afryce. Cyk. Cyk. Eee, fajnie było w sumie zacząć... Bo tu nic już nie blokujemy, nie? Zacznijcie tutaj to blokować. No to już im chyba zaraz zajmiemy stolicę. Tak. Tak czy nie? Gdzie wy macie stolicę? A, tu. W Lizbonie. Okej. Tak czy tak zaraz zajmiemy. No. <laughs> O, jeszcze dowódcę stracili w bitwie. Och nie. Jakaś plus jedenaście, dziękuję. Proszę tutaj. Wytłuc ich do nogi. Żeby mi się tutaj przypadkiem nie odnowili. Chociaż nie wiem, skąd mieliby to zrobić. No proszę, bez dowódcy. Jak mi szkoda. Serio? Minus jeden, minus trzysta. Ale dobra, tu oblężeni. Idź jeszcze ubić to. Minus dwanaście, okej. Egipt. E, Repay debts. Bo why not? Um, tu za-, za-, zacznę dostać za to minusy i za to chyba nie. E, War gone. Humiliate. E, dadzą prestiż. Ile wy macie prestiżu? tysiąc sześćset. Przyda się. Za ile? Za...
Ja za... Aha, bo to jest Great War, to zero dziewięć infami. <laughs> No jak fajnie. Czy ktoś wrzucił cut down France to size? Kurde, ja też chciałem wrzucić. Ej, nie, w sumie też mogę, bo to jest po prostu, żeby ten... Dali mi część swojego hajsu. O, z moim doświadczenia, o Chryste. Dobra, wyjdźcie tu. Wy tu. A wy tu. Wy gdzie idziecie? Okej, dobrze. Tak może być. No, Francja zaraz wybuchnie cała. No proszę, jak my fajnie napieprzamy te technologie. Um, Okej, sprawdziłem sobie jeszcze czas. Okej, tutaj jakieś fajne rzeczy do fabryk. No, tu jakieś przepychanki w tej Afryce, która mnie szczerze w ogóle nie interesuje. Dobra, i dostałem to militancy. Um, coś nie... Szczerze to... Wyjście tu. Wy też zróbcie balans i tu. Żeby się to szybciej szło. Um, serio? Świetna walka. Naprawdę. Jeszcze ostatnie po drugiej Francji. A ile macie brygad? trzynaście. Cut down to size. Spoko, cztery info, keine problem. Za, za, zaraz. Faszyści. Okej. Tu już jest, tak, jest, jest dziesiątka, okej. Okay. To proszę mi tutaj e, wszystkich tu łapać. E, tu jeszcze mi wybuchli. Hmm. Na, na mojej armii. Pozdrawiam. Dobra, to wyjdźcie tu, tu. Kiedy faszyści wygrają, bo to, to mnie zaczęło ostatnio interesować, kiedy po prostu bokserzy wygrywali po, po czym? Po zajęciu jednej prowincji i kontrolowaniu jej przez miesiąc. Ehm, faszyści. Aha, muszą mi oblec Wrocław. Ehm, no chyba im to nie wyjdzie. Ani trochę. Tu zaraz Portugalia też będzie cała oblężona. Mogłem w sumie jej coś zabrać. Czy mi się chce? Nie, i tak musimy dużo tutaj dostać. E, proszę, Belgia w mojej sferze. Słowacja. Tu mi się ktoś wpieprzał, nie? Nie.
Okej. W... No tak trochę. To nie wiem, Francję. No, dobra. No to sobie poczekam, aż nasi przeciwnicy się wykrwawią, chociaż... Czy z U S A ktoś chce walczyć? Chyba nie. No, mój Boże, cała są, cała Brytania jest oblężona. Nie mam pytań. Dobra, a na to się z wami żegnam. Do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Może muszę uprzątnąć tę armię.